Filip, błagam cię, skocz po drożdże, zabrakło mi do ciasta.
Mamo, teraz?
No, przecież to tylko 5 minut. Będzie z tego jakiś bonus, sam sobie wybierzesz, tylko proszę cię, pospiesz się.
Matko.
No właśnie, matka prosi cię jak nigdy. Pieniądze są tutaj.
No dobrze, superbohater zdobędzie drożdże. Ale bonus wymyślę nieziemski.
Dobrze, dzięki.
O, cześć, gdzie idziesz?
Po drożdże zaraz będę.
Po drożdże.
Drożdże, uratowałem świat. Dotykałaś mojego laptopa? Zabiję cię.
Nie chcesz wiedzieć, co wyczytałam.
Ja walczyłem o drożdże, ona gmerała mi w poczcie. Wara od mojego pokoju, smarkulo.
No brat, bo coś opowiem.
Przestańcie, co to w ogóle ma być? Ola przecież nie wchodzi się do pokoju brata.
Mamo, a czy ty wiesz, o czym czatował z kolegą?
Wszystko czytałaś, szpiegu?
Dosyć, dosyć. Oleńko, idź do swojego pokoju, zaraz porozmawiamy, dobrze? No i co za straszna tajemnica?
Muszę mówić?
Mogę spytać twojej siostry.
Dobra. Z kolegą rozmawiałem o jego zaliczeniu.
No to student.
Mamo, no o zaliczaniu, no. O dziewczyny po prostu.
No i?
I co, no normalnie.
No czy co normalnie? A zalicza się dziewczynę normalnie? To jakiś przedmiot jest?
Też chciałam, mamo. No, gdzie ty żyjesz? Ale to on zrobił, ja nie.
No tego to ja jeszcze nie wiem. Ale przepraszam, co jest dla ciebie normalne? Normalne jest współżycie w twoim wieku? To liceum.
On jest rok starszy.
To normalnie dziadunio. 16-17 lat, tak? I co, i on ci się chwalił? Był dumny?
Nie wiem, czy był dumny, no. Spotkali się i poszło, no wiesz jak jest.
Poszło. No właśnie nie wiem, jak jest. Znaczy, Filip, ja nie jestem dzieckiem. Ja wiem, że takie rzeczy się zdarzają, ale jeżeli to ma być norma...
No nie norma, tylko że nikt z tego nie robi problemu.
Przepraszam, ja robię. Ja robię. I to nie dlatego, że jestem jakaś nawiedzona. Filip, Filip, a ty chciałbyś, żeby jakaś dziewczyna tylko o tym myślała podczas spotkania z tobą? By widziała w tobie tylko ciało, traktowała cię jako kolejną odhaczoną zdobycz, a potem bye bye?
A dlaczego zdobycz? A jeśli druga strona chce?
Nie no, <laughs> trochę mnie przerażasz. A przyjaźnisz się z Magdą, tak? I co? I ona też?
No, Magda? Nie obrażaj jej.
No skoro to tak szybko idzie. I co? I każdy w twojej klasie jest już gotowy do takiego startu?
Mamo, przeginasz. Kto mówi, że każdy? Tylko tak już jest, no taki świat.
Taki świat. <laughs> Mówi się, że filozof się znalazł. Synu, mówiłam ci, tylko martwe ryby płyną z prądem. Dobrze, to zadam ci to pytanie wprost. Ty też zaliczyłeś?
Mamo, no, ja mam Magdę. Co ty sobie myślisz?
Znaczy, że ją szanujesz.
No, chyba nie wątpisz. Ja i Magda to co innego.
No.
My mamy jeszcze czas z tym. No wiesz.
No ale nie przeszkadza ci, że kolega chwali się pod bojem. Jeszcze mu kibicujesz. To w jakim świetle stawiasz tamtą dziewczynę? Może to też jest czyjaś Magda? Nie pomyślałeś o tym?
Jasne, jestem do gruntu zły.
Filip, wiele złych rzeczy zaczyna się od drobiazgów. Brak szacunku względem koleżanki, alkohol i tego typu sprawy. Wiesz co? Przeprowadzono kiedyś eksperyment. Zaproponowano grupce maluszków po cukierku. Ale każdy z nich dostało wybór. Możesz zjeść swój cukierek od razu, ale to będzie tylko ten jeden cukierek. Natomiast jeżeli poczekasz 5 minut ze zjedzeniem swojego cukierka, dostaniesz ich więcej. Zdajesz sobie sprawę, że dla maluszka 5 minut to jest prawdziwa wieczność.
No i co?
Wyobraź sobie, że śledzono losy tych dzieci przez lata. I okazało się, że te, które poczekały 5 minut ze zjedzeniem cukierka, w związku z tym dostały większą nagrodę, lepiej poradziły sobie w szkole, na studiach, w życiu. Potwierdziło się, że cierpliwość popłaca, że daje nieporównywalnie większy zysk, a jeden pośpiesznie zjedzony cukierek daje tylko krótką chwilę przyjemności.
No, czyli co, jak zjem tę czekoladę, to przegram życie?
Zawsze masz wybór.